Siemandero, siemandero, z tej strony hutnik13 i dzisiaj jest taki odcineczek jubileuszowy. No, pyknęło mi 40 tysięcy bitew od 2013 roku. Przez ten czas no, praktycznie kill na bitwę zniszczyłem 40 100 czołgów. Tu są jeszcze takie inne wartości, no ale najbardziej utkwiła mi ta cyfra tutaj, że jednak tych bitew dużo się stoczyło. Myślę, że przy takiej ładnej liczbie można by jakąś fajną bitewkę puścić, żeby materiał był jakiś taki z jajem, powiedzmy. I co? I tutaj bitewkę mam na pojeździe DZT 159. Ze mną w plutonie gra Snipero 89 Rafi i Robercik na Czarfuturku. No tutaj wyposażenie: dosył fioletowy, stabilka różowa ulepszona i turbo. Muszę to turbo dać ewidentnie lepsze. Czasem na mapki, gdzie nie potrzebuję tego turbo, mam ulepszone celowanie, bo jednak ten czołg, kurczę, on się przepotężne kalafiory czasem trafia, dosyć często trafia, ale też dosyć, dosyć często kalafiory sieje. No ma wielki ten celownik. Ma też dopalacze, co można sobie ładnie podgonić jakąś miejscówkę. Ja bardzo lubię grać na J3, jak mam jakąś mocną wieżę, aczkolwiek mocna wieża 270 to jednak jak ktoś na hity przerzuci czy coś, to będzie ją przebijał. Ale tak, to ładnie dinga. Nie ma jakiegoś takiego właza, który by byłby jakoś tak bardzo widoczny. W tej bitewce dosyć fartownie wchodziły strzały, także pewnie dlatego wyszła dosyć dobra, ale to nie jest tak, że pojazd tak strzela. A gram nim dużo, bo jest teraz maratonik. Czekajcie. 480. O właśnie, to jest kolejna sprawa, która powoduje, że lubię tym pojazdem grać. No alfa jest przepotężna. Jest tutaj alfa jak, no można powiedzieć, niektóre hateki nie mają takiej dużej alfy na 10. tierze. Tu mamy Magic 400, 440 jakoś. No i co? No i gramy sobie, jest 1-1.
Celowani wszyscy jesteśmy. Przeciwnik duże siły tutaj na środku, na E3. Ale jadą kolejne. 402. Półeczka, ziemniaczka. Tutaj to super persik. 487. No zobaczcie, to jednak boli. To jest 1/3. Jednak 1/3 HP blisko. Nie wiem, czemu nie strzelałem na prawo. Ładnie się, ale w sumie przez to, że weszło, no to nawet git. Jednak wolę mieć obitą dziewiątkę niż ósemkę. No i co? Tutaj chłopaki podjechali bliżej. Ja sobie dalej siedzę. Science CS-em to taki chyba... Ale rolki też piękne. No zobaczcie, kolejna rolka 470, no nie. To jednak robi. Robi, że lubię grać tym pojazdem. No i myślę, że dziś dokończę sobie 550 punktów na przepustce bitewnej. Porobię na Charmuranta maratonik, tak jak wcześniej wspomniałem. No i co? No i pewnie już przy tych przepustkach nie będę tak często nim grał, bo te przepustki się wtedy nie będą wbijać. On już będzie miał maksa. Ale to sobie będę znowu więcej grał obiektem 752. No i tutaj, o, kolejna pestka ładna. Jakoś tam po włazie. I tutaj jest teraz coś takiego, że chyba tu wejdzie. O, znowu 400 prawie, nie najgorzej. Tak się zastanawiałem, która dziewiątka, no bo teraz te dziewiątki premium są naprawdę świetne. Zastanawiałem się, która byłaby dla mnie najlepsza i jejuś, o, ten obiekt, który mi wypadł z paczek ostatnio, jest przepotężnie mocny, jest bardzo dobrze opancerzony, tam się daje działo do góry i włazy się chowają. No to już chyba próba podjazdu. Ale w sumie oprócz hapeków, no to lufowo. Lufowo było na remis. Nie zastanawiałem się, który generalnie pojazd byłby dla mnie lepszy. I mimo tamtego magazynku jednak wydaje mi się, że ten jest taki, można powiedzieć, uniwersalny.
Używanie dopalaczy. Tu chyba oddam pechę i cofnę. Mam nadzieję, że bez... A, dał. Też ma tylko 440. No teraz chyba ja pierwszy przeładuję i cofnę. No, oczywiście górna płyta tutaj. Bez problemu. Dobra, i już jesteśmy 2 za 1. O, coś chyba nie trafił w ogóle, czy w kogoś innego, nie wiem. Znowu 487. Jak to wkleja, jak to miele, to jest po prostu rzeź. Tutaj próbuję tylnego sidescrapa, bo ten gościu chyba nie ogarnia, może mi się to udać. O, udało. Udał się tylny sidescrap. Robercik nie ma za dużo HP. Rafi ma chyba więcej. I tu chyba była akcja, że podjeżdżamy. Że będziemy podjeżdżać. Podjeżdżać do bazy, no tam mają 3 czołgi i PZ-cik jeszcze, KPZ-cik jeszcze gdzieś na moście. Nie wiem, czy to będzie blind. O, ktoś tam siedzi. Tu mi Rafi zaznacza prawą stronę krzaczka. Generalnie bardzo lubię strzelać blindy, bo to oddaje. Później fajna taka niespodzianka na końcu bitwy. Dobra, teraz po rysowaniu widzicie łatwo już. Bierzemy sobie tą białą strzałkę, pyk. No i chłop siedzi. Jeśli już strzelamy z krzaczka do kogoś, to robimy to tak, że po oddaniu strzału zmieniamy w prawo lub w lewo, bo większość graczy, tak jak ja to teraz zrobiłem, celują i nas ściągają, no nie? Jeszcze 400 HP jest tutaj do załatwienia. 4 kile. <laughs> Zabrakło dopalacza. Tu pamiętam, że już było celowanko, ale ktoś tam skończył. No nieważne. Wyniczek jest taki, jak widać.
Przejdźmy sobie jeszcze do screenów końcowych tej bitewki. No i co? Mamy tutaj 5715 damage'a, 4 kile, 1404 podstawowego expa. No i za bitewkę wpadła oczywiście emeczka. Dzisiaj swoją drogą też zrobiłem na nim emeczkę i 6 kili. Tak, jakoś fajnie żarło na mieście duchów. No i generalnie to tyle. Tak właśnie pyknęło mi te 40 tysięcy bitew. Myślę, że może to być i dużo, dużo więcej. Jednak klanówek się dużo gra, które tu nie są zliczone, no ale powiedzmy tych randomów. Trzymajcie się, powodzenia, cześć.